Cześć! Dziś sprzedamy Ci mały, ale bardzo ważny patent, a mianowicie jak sobie poradzić, gdy Twój śpiwór jest za słaby na warunki, które zastaną Cię w terenie, a Ty chcesz się troszeczkę podratować. I klasycznie człowiek odizolowany od ziemi folią NRC, ta folia leży pod matą, będzie odbijać ogrzane ciepło, które wychodzi z Twojego ciała i będzie Cię delikatnie ogrzewać. Ale taki bardzo fajny patent wykorzystywany przez alpinistów, którzy walczą z naprawdę niskimi temperaturami, jest użycie... A, tu go mamy. Chodź tutaj. Takiego bivibaga. Taki bivibag, on kosztuje z 20-30 zł, można kupić za 70-80, w zależności od tego, czy jest wentylowany, czy niewentylowany i tak dalej, i tak dalej. Jak sobie poszperasz w internecie, tego jest naprawdę bardzo dużo. Ale o co tutaj chodzi? To jest zwykły foliowy worek. Ten foliowy worek można użyć w taki sposób, że zakładamy go na śpiwór, ale możemy też wskoczyć w taki worek, a dopiero na nas zakładamy śpiwór. Nie namieszałem?
Nie.
Chyba nie. Najwyżej przewiń i posłuchaj jeszcze raz. Dobra, odpalamy. Trzymaj. <clears throat> To pokaż jeszcze pierwszy patent. Ten pierwszy patent, czyli ty wskakujesz w śpiwór, a worek leci na ciebie.
W butach?
Nie, no może bez. <laughs> Szkoda śpiwora, żeby był uwalony. <laughs> Buty powinniśmy włożyć worek też foliowy najlepiej. Może to być worek na śmieci i wtedy takie buty, żeby nam nie zamarzły, wrzucamy w dół śpiwora naszego. Ale ponieważ wszystko zależy od tego, jaka jest wilgotność powietrza, która nas otacza. Jeżeli mamy taką pogodę jak teraz, jest nieprzyjemnie, jest bardzo wilgotno, temperatura oscyluje w granicach 0, -1, wieje delikatny wietrzyk, <clears throat> to teraz zakładając na siebie taki worek, utrzymamy ciepło naszego ciała. To ciepło nie będzie wywiewane przez wiatr ze śpiwora. No i wszystko bardzo fajnie, poza jednym dużym minusem. Cała wilgoć, którą będziemy oddawać z naszego ciała, Będzie kondensować się na worku, więc rano, gdy wstaniemy, zobaczymy, że nasz śpiwór jest cały mokry. Wyjście z takiego śpiwora nie będzie na pewno przyjemne, ale będzie nam na pewno o wiele, wiele cieplej. I co? Pakujesz się. Wiktor się pakuje do śpiwora i do wora. Oczywiście dobrze, żebyśmy się zapakowali w ten worek cali. I w taki sposób wykorzystujemy nasz wór ratunkowy. Oczywiście można go użyć bez śpiwora, ale tutaj zakładamy, że posiadamy śpiwór, a chcemy tylko wzbogacić naszą ciepłotę odrobinę. No i co? No i śpimy. Tak, walnij buty tam gdzieś, walnij, niech zamarzną. I można tak spać. <clears throat> Tutaj moja rada jest taka, że jeżeli worek jest szczelnym worem foliowym, warto w nim zrobić w nogach małą dziurkę od spodu, nie? Żeby zachować cyrkulację powietrza. A teraz drugi patent, wykorzystywany przy naprawdę wysokich mrozach. I tutaj pamiętaj, przy dużych mrozach zakładasz, i teraz dawaj Wiktor. <clears throat> Wiktor zakłada teraz worek na siebie, a na ten worek nasunie śpiwór. Różnica będzie diametralna. Już mówię Ci, o co chodzi. Było to testowane oczywiście wielokrotnie i sprawdza się. Jest bardzo fajnym patentem, ale jeżeli temperatury powiedzmy -5, -10 i wyżej, tak? Czy może niżej. Wskakujemy w wór. Później w tym worze wskakujemy do śpiwora. Jedna mała jeszcze rzecz. Wiktor powinien zdjąć ubranie i położyć się tam tylko i wyłącznie w ubraniu termicznym i tyle, tak? Albo w samej bieliźnie. Do śpiwora nie napychamy kurtek, bluz, ubrania, nie ubieramy się jak Michelin, ponieważ nasz śpiwór zacznie tracić swoje parametry, swoje właściwości, ponieważ wypchniemy z niego ogrzane powietrze. A to ogrzane powietrze nas ogrzewa w śpiworze, nie materiał, nie wypełnienie, z którego jest zrobiony.
No i co? I teraz sobie śpimy, tak? Oczywiście w tym wypadku nie jesteśmy osłonięci od deszczu, śniegu, który na nas pada. Można by było tu jeszcze rozłożyć sobie tarpik, ale <clears throat> co powoduje ułożenie takiego wora foliowego do śpiwora? Zrobi nam to, że my będziemy delikatnie zawilgotniali, ale delikatnie zawilgotniali, a nasz śpiwór będzie suchy cały czas. Będzie trzymać ciepło, ale będzie suchy. Gdy mamy foliowy worek na śpiworze, występuje większa kondensacja i wtedy wszystko jest mokre. Jak ci się leży?
Dobrze, bardzo dobrze.
Cieplutko, co?
Co?
Cieplutko, co?
Ciepło. Nie zostaje tak.
O, teraz fajnie. No dobra. <clears throat> To co? To tyle by było. Mamy to.
Tak. No.
Sprzedaliśmy bardzo fajny patent wykorzystania wora, bivibaga ratunkowego. Te worki ważą od 100 do 300 gram. Można w tych workach jeszcze, i też są takie patenty, że taki worek wcześniej dziurawi się rozgrzanym jakimś pręcikiem, jeszcze jak jest złożony tak oryginalnie, robi się w nim dziury po to, żeby ta cyrkulacja powietrza następowała w śpiworze i wtedy będzie całkiem przyjemnie. Ale tak jak mówię, <clears throat> w takim wypadku, kiedy wór mamy, jeszcze tak podsumowując, jeśli wór mamy wewnątrz śpiwora na sobie, będziemy delikatnie zawilgotniali, ale będzie nam bardzo ciepło. I taki patent stosujemy przy dużych mrozach, tak? Minus 10 więcej. Jeśli wilgotność powietrza jest bardzo duża, jest wysoka i pogoda jest taka jak teraz, czyli oscyluje w granicach zera, wilgotność powietrza jest bardzo duża, to ten wór foliowy zakładamy na śpiwór. Tylko że zróbmy w nim małą dziurę, żeby jednak to powietrze miało jak cyrkulować sobie w tym worze, żebyśmy aż tak bardzo nie popłynęli. Ale patent ratuje życie. Zawijamy.
No.
Co, Wiktor, czy leżysz?
Co?
Może leżysz?
Nie no, zostaje chyba tak. Po co? No, jak się tak położy, to...
Zostajesz. No dobra, to słuchaj, to ja ci to zostawię.
Luźno.
Przyjdę jutro, zobaczę, czy żyjesz.
Czy nie zamarzłem, czy jestem ciepły, czy zimny.
<laughs> Czy ciepły, czy zimny. Jest zimno, jest nieprzyjemnie. No dobra, na razie.
Ja się grzeję.